Zadanie 22 za jeden punkcik. Równanie sinus kwadrat x równa się sinus x w przedziale domkniętym od 0 do pi ma, no i tu mamy różną ilość rozwiązań. Jak to odpowiedzieć na to pytanie? Ja proponuję rozwiązać. To jest trygonometria, nie ma co tam sobie wyobrażać zbytnio w głowie. Spróbujmy rozwiązać to równanie. Przerzucimy sinusa z prawej strony, wyłączymy go przed nawias. Teraz możemy rozbić to na dwa mniejsze równania, sinus x równy 0 lub sinus x minus 1 równy 0, czyli sinus x równy 1. To są nasze równania. Jeśli ktoś dobro ma wyobraźnię, to już zobaczy, ile tam jest rozwiązań w przedziale od 0 do pi. Jeśli nie, możemy skorzystać z tablic, a najlepiej to sobie narysować ten fragmencik naszego sinusa od 0 do pi. Tak, tutaj mamy skalę taką. Nasz sinus w tym przedziale, można nawet sobie z tablic przerysować, wygląda mniej więcej tak. Troszkę krzywo mi się narysowało, ale to nic. Przedział jest domknięty. No i teraz tak, sinus x równa się 0. Akurat tutaj będą to końce tego przedziału. Sinus x równy 1 tutaj, czyli tu mamy rozwiązanie, a zatem mamy raz, dwa, trzy rozwiązania, czyli odpowiedź C.